And so this is Christmas. I hope you have fun. The near and the dear ones.
Czego życzyłby Pan na święta mieszkańców Trójmiasta?
Zdrowia.
Na święta szczęścia i pomyślności i zdrowia.
Życzyłabym, żeby przeżyli je w pięknej atmosferze, by porządnie wypoczęli, by się nie przejmowali głupotami, na przykład tym, czy bigos jest dobrze zrobiony, czy na pewno jest ryba po grecku, czy na pewno paszeciki będą smaczne, bo to nie jest najważniejsze.
Radości, szczęścia, wszystkiego najlepszego.
Miłości.
Żeby spełniły mi się wszystkie marzenia i w ogóle.
Dużo śniegu.
Śniegu przede wszystkim, tak. Nie ma to jak białe święta.
Zdrowia przede wszystkim. Więc reszta to się znajduje.
Radości, z zakupów, z rodziny, ze spotkań.
Dużo prezentów.
Tak, spokoju i zimy, i śniegu, o. I sobie też bym życzyła. Bo wtedy sprzedaż czapek by mi skoczyła.
Spokoju, jakiejś takiej pozytywnej energii przede wszystkim.
Zdrowia, szczęścia i radości, pieniędzy dużo. To wszystko.
Życzę wszystkim mieszkańcom, już nie tylko Trójmiasta, Polski, ale całego świata, aby te święta były miłym odczuciem i zawsze się kojarzyły z czymś miłym, a nie złym.
I też najważniejsze jest to, żeby wiedzieć, o co tak naprawdę chodzi w świętach Bożego Narodzenia, a chodzi o narodziny Pana Jezusa Chrystusa, czyli Boga.